Kształcimy techników mechatroników, techników mechaników, techników pojazdów samochodowych oraz techników górników oraz w branżowej szkole zawodowej operatorów obrabiarek skrawających i mechaników pojazdów samochodowych. Wszystkie te kierunki są kierunkami, które pozwalają na znalezienie ciekawej i dobrze płatnej pracy po ukończeniu szkoły.
Mechatronika to stosunkowo nowy kierunek kształcenia. Nowy, ale niezwykle potrzebny zawód we wszystkich fabrykach, zakładach, przedsiębiorstwach, gdzie potrzebni są specjaliści do obsługi maszyn sterowanych na przykład przez roboty.
Mój profil jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący. Wybrałem go ze względu na to, że jest to połączenie elektroniki i mechaniki plus informatyki. Mamy zajęcia na pracowniach elektronicznych, pneumatycznych. Musieliśmy przejść w tym roku przez pracownię obróbki ręcznej, uczyliśmy się operacji ślusarskich, piłowanie, spawanie. Wszystkie klasy muszą.
Dodatkowym bonusem dla uczniów jest możliwość zrobienia prawa jazdy i kursu spawacza.
W mechaniku mechanik współpracuje z wieloma firmami, takie jak Weber Hydraulik i kopalnie KGHM-u. Po skończeniu szkoły można iść do tych pracodawców. W trakcie nauki jeszcze odbywamy u nich miesięczne praktyki, a po skończonych praktykach jest szansa na podpisanie już umowy, że po skończeniu szkoły można pracować w tych firmach. Prócz tego nasze zawody, kierunki mechanika są poszukiwane na całym rynku pracy, nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie.
Mechanik, zarówno technikum, jak i szkoła zawodowa branżowa nie wypuszczają bezrobotnych. Każdy uczeń, oczywiście odpowiednio zdeterminowany, od razu ze świadectwem w dłoni może iść do pracy, a pracodawcy bardzo sobie cenią absolwentów tej szkoły. Ale nie samą nauką młody człowiek żyje, szkoła daje jeszcze inne możliwości.
Nie tylko uczymy się, nie siedzimy nad książkami, lecz również możemy rozwijać swoje pasje oraz zainteresowania. Dzięki temu bierzemy udział w różnego rodzaju konkursach. Ja na przykład brałem udział w konkursie Poznaj swoje prawa w pracy. Również wyjeżdżamy często na wycieczki. Byliśmy w Krakowie, byliśmy również na targach w Poznaniu, które dotyczyły głównie mechaniki.
I co ciekawe, w tej renomowanej szkole są jeszcze wolne miejsca. Chcesz mieć pracę i być samodzielnym? Wybierz mechanika.